Nazywam się Jasiek Włosowski, jestem uczniem trzeciej klasy w zawodzie technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki. Od 3 lat przemierzam tę urokliwą alejkę. Spójrzcie na te piękne stare drzewa i posłuchajcie tego pięknego śpiewu ptaków. Cudownie! Gdybym mógł, słuchałbym tego całymi godzinami. Ba, całymi dniami. Czy wiecie, że nasza szkoła liczy prawie 100 lat? W 1920 roku została założona jako Sejmikowa Szkoła Rolnicza Żeńska w Mokoszynie, a w 1968 nadano jej imię Ziemi Sandomierskiej oraz nadano jej sztandar. Chodźcie, pokażę wam całą szkołę. Organem prowadzącym naszej szkoły jest Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Kształcimy w następujących kierunkach: technikum, architektury krajobrazu, mechanizacji rolnictwa i agrotroniki, ogrodnik, rolnik i weterynaria. Szkoła branżowa pierwszego stopnia, tak zwana zawodówka, kształci w następujących zawodach: ogrodnik oraz mechanik, operator pojazdów i maszyn rolniczych. Zapraszamy do naszej szkoły. Nasz spacer zaczniemy od holu. Spotkasz tu uczniów, nauczycieli oraz pracowników szkoły i gości nas odwiedzających. Po prawo znajduje się sekretariat i gabinet pani dyrektor.
Drodzy ósmoklasiści, witam Was w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego imienia Ziemi Sandomierskiej w Sandomierzu Mokoszynie. Zapraszam Was na wycieczkę wirtualną po naszej szkole. Celem naszej wycieczki będzie zaprezentowanie kierunków kształcenia i pokazanie Wam obiektów szkolnych.
Opuszczamy sekretariat i gabinet pani dyrektor. Naprzeciwko znajduje się kasa oraz księgowość, która dba o finanse szkoły. Teraz znajdujemy się w szatni. Każdy uczeń posiada swoją szafkę, gdzie może bezpiecznie schować swoje rzeczy osobiste. Tutaj znajduje się pomieszczenie socjalne dla pracowników dbających o porządek w szkole.
Tutaj jest gabinet pani pielęgniarki, która zadba o twoje bezpieczeństwo. Gabinet pani kierownik praktycznej nauki zawodu, zastępca dyrektora, kierownik administracyjny oraz najczęściej odwiedzane miejsce w naszej szkole, czyli biblioteka. Tutaj przeczytasz książkę, na przykład skorzystasz z internetu, wydrukujesz coś, czy wypożyczysz potrzebne podręczniki do szkoły. Jedno z ważniejszych miejsc w szkole, sala konferencyjna. Tutaj odbywają się spotkania, rady pedagogiczne, wszelkie spotkania związane ze szkołą. Tutaj znajduje się sklepik szkolny, gdzie kupisz najlepsze jedzenie w mieście. Zapraszam Was teraz na salę gimnastyczną. Po drodze możemy spotkać medale, puchary wywalczone w zawodach międzyszkolnych, powiatowych czy nawet ogólnopolskich. Teraz znajdujemy się na sali gimnastycznej, gdzie nie gramy tylko w piłkę nożną czy siatkówkę, ale również w piłkę ręczną, koszykówkę czy nawet rozrywkowo w zbijaka. Zapraszam Was teraz do siłowni, gdzie rozwiniecie swój każdy mięsień na swoim ciele. Zapraszam Was teraz na pierwsze piętro. Zapraszam teraz do sali, gdzie odbywają się zajęcia z architektury krajobrazu.
W pracowni architektury uczniowie poznają najpierw proste techniki, zestawienia kolorystyczne, co pozwala im tworzyć proste kompozycje ogrodowe. Dzięki temu mogą przechodzić do bardziej zaawansowanych technik, co pozwala im tworzyć pełne projekty graficzne, tak jak tutaj mamy na planszach. Jedną z form przedstawienia wizualnego ogrodu są makiety. Takie jak mamy tutaj. Pozwala to przybliżyć odbiorcy wygląd swojego przyszłego, wymarzonego ogrodu.
Pomocą dla uczniów w projektowaniu jest również komputer, na którym poznają programy graficzne i architektoniczne do projektowania ogrodów czy obróbki zdjęć.
Teraz zapraszam Was do sali numer 21, gdzie dowiecie się wszystkiego o ekonomii, czyli jak założyć swój biznes, jak go prowadzić, jak się rozliczać. Dosłownie wszystkiego.
Teraz szczególne miejsce w każdej szkole, czyli pokój nauczycielski, gdzie nauczyciele rozmawiają, odpoczywają. Taki prawdziwy kącik kreatywności. Zapraszam Was teraz do sali numer 19, gdzie opiekę sprawuje klasa ogrodnicza. Dowiecie się tutaj wszystkiego o owocach, warzywach, opryskach, uprawie ogólnoogrodniczej. Jeśli lubisz matematykę, to zapraszam Cię do sali numer 18. To w pełni wyposażona sala. Tutaj dowiesz się, co to są całki, rachunki prawdopodobieństwa czy geometria analityczna. A także przekonasz się, że 2 plus 2 to nie zawsze jest 5. Następny gabinet na terenie szkoły to gabinet pani pedagog, gdzie jeśli będziesz miał problemy jakiekolwiek z nauką, to możesz tutaj przyjść po profesjonalną poradę.
Zapraszamy, przyjdźcie do nas.
Zanim przejdziemy dalej, zróbmy krótką przerwę techniczną. Teraz znajdujemy się w łazience, gdzie mamy, prawda, zobaczcie, mydło, co jest w niektórych szkołach rarytasem. Mamy ciepłą wodę oraz, co najważniejsze, mamy papier i zawsze codziennie uzupełniany do pełni. Kolejna pracownia to sala numer 16. Sala przepisów ruchu drogowego, gdzie dowiesz się wszystkiego o przepisach i dowiesz się, dlaczego jest tak ważne zapinanie pasów bezpieczeństwa przed rozpoczęciem jazdy. Teraz coś dla miłośników języka angielskiego. Sala numer 15. Tutaj utrwalisz swój język angielski. Nauczysz się nowych pojęć, słówek czy wyrażeń. Pamiętaj, język angielski jest jednym z obowiązkowych języków na maturze. A teraz sala historyczna i religijna. Teraz odwiedzimy drugie piętro. A teraz sala numer 24, sala polonistyczna. Tutaj nauczyciel zadba, abyś jak najlepiej mówił, słuchał, analizował, interpretował oraz jak najlepiej zdał maturę.
Teraz sala języka niemieckiego. Czy wiesz, że na świecie jest 7000 języków, a dla 100 milionów Europejczyków język niemiecki jest językiem ojczystym? Zapraszam Was teraz do sali numer 26. Jest to sala informatyczna. Tutaj rozwiniesz swoje umiejętności komputerowe. Spotkasz się z Office'em, programami graficznymi typu GIMP czy Photoshop, a także stworzysz swoją pierwszą stronę internetową. Znajdujemy się teraz w sali języka polskiego, w drugiej sali języka polskiego. Tutaj dowiesz się wszystkiego o klasyce polskiej literatury, nauczysz się interpretować obrazy czy je opisywać. Dowiesz się, kim był Józef Chełmoński, a także Jan Fronsi Millert. Sala numer 28, sala typowo geograficzna. Tutaj dowiesz się wszystkiego o kontynentach, o Polsce, o jeziorach, górach, wszystkiego, co jest związane z geografią. Zajrzyjmy teraz do sali numer 29, sali typowo ogrodniczej. Dowiesz się tam wszystkiego o ogrodnictwie, o sadzeniu, o nawożeniu. Dowiesz się, jak nazywać i rozpoznawać rośliny. Zapraszam. Druga i zarazem ostatnia sala ma numer 31. Jest to sala szczególnie dla miłośników biologii. Zaczerpnijmy teraz świeżego powietrza trochę.
Kierunek ogrodnictwo, czyli produkcja warzywnicza, produkcja sadownicza i produkcja roślin ozdobnych. Ogrodnik uczy się i produkuje w szkółkach drzewa, krzewy, rośliny jagodowe, krzewy i krzewinki, jeżeli chodzi o produkcję sadowniczą. Oprócz tego W produkcji sadowniczej produkuje owoce dobrej jakości, w tym i owoce ekologiczne. Produkcja warzywnicza jest to oczywiście rozmnażanie i produkcja warzyw, w tym również i ekologicznych. Produkcja roślin ozdobnych zajmuje się rozmnażaniem i produkcją roślin, kształtowaniem, zakładaniem terenów zieleni, również trawników, kwietników, jak i tworzeniem różnego rodzaju dekoracji z roślin. Po ukończeniu szkoły o kierunku ogrodniczym uczeń umie posługiwać się nowoczesnymi maszynami w produkcji ogrodniczej, umie produkować zdrową żywność, na której nam obecnie zależy. No i oczywiście po ukończeniu szkoły również może przejść zatrudnić się w firmach marketingowych zajmujących się produkcją ogrodniczą, jak również założyć własną firmę.
Przed nami internat Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Sandomierzu Mokoszynie. Jeśli masz daleko z domu do szkoły, to tutaj zapewnią ci opiekę, wychowanie i wyżywienie. Pokoje są przytulne i przyjemne oraz dobrze wyposażone. Spójrzcie na tą piękną lokację dookoła budynku. Przedstawiam wam teraz panią kierownik internatu.
Bardzo serdecznie Was witam, a teraz zapraszam Was na spacer wirtualny po internacie. Tutaj mamy stołówkę internacką, w której panie gotują piękne, smaczne posiłki, śniadania, obiady, kolacje. To jest świetlica mała, w której zapewniamy rozrywkę sportową dla młodzieży. Tutaj jest pokój dla młodzieży, mogą tu mieszkać dwie osoby. A tutaj mieści się pokój socjalny dla młodzieży. Młodzież może sobie przygotować sama posiłki. Tutaj mieści się łazienka, z której można skorzystać, toalety, kabiny prysznicowe, umywalki, toalety.
W internacie mamy też swoje klasopracownie. Pracownia florystyczna.
Tutaj nasi uczniowie zdobywają umiejętności praktyczne z zajęć florystycznych, poznają sztukę układania roślin, tworzą z nich różne kompozycje.
Tutaj jest pracownia weterynarii. Zajrzyjmy tam.
Technik weterynarii jest osobą, która posiada umiejętności oraz wiedzę, aby stać się prawą ręką lekarza weterynarii. Wykonuje wszystkie zabiegi, które zleci mu lekarz weterynarii, poczynając od szczepień, podawania leków, przygotowywania pacjenta do zabiegu oraz zajmuje się opieką pozabiegową nad zwierzętami. Technik weterynarii posiada również umiejętności, które pozwalają mu na jego samodzielną pracę, taką jak inseminacja zwierząt, korekcja racic czy kopyt oraz korekcja rogów.
Bazę dydaktyczną oprócz budynku szkoły i internatu stanowi również boisko szkolne. A teraz zapraszam do części praktycznej, czyli gospodarstwa szkolnego. A teraz budynek mechanizacji, szklarnia i budynek ogrodnictwa. Przyjrzyjmy się temu z bliska, zapraszam. Wchodzimy do warsztatów mechanizacji. A tu jeden z nauczycieli mechanizacji.
Dzień dobry. Znajdujemy się w obecnej chwili w budynku nowej mechanizacji, a ściśle mówiąc w sali agrotroniki. Tutaj obok mnie po prawej stronie jest wielofunkcyjny monitor, który służy do prezentowania przez nauczyciela określonych prac. W tej chwili nie ma tutaj laptopów, ale każdy, kto tutaj przebywa w tej sali, ma laptop i wykonuje na nim ćwiczenia. Jak sama nazwa mówi, agrotronika, czyli wszystko związane, co jest związane z elektryką, elektrycznością. I teraz przejdziemy sobie do następnej sali, tam gdzie odbywają się zajęcia z pojazdów rolniczych. A więc następną salą, która tutaj jest w budynku mechanizacji, jest to sala pojazdów, gdzie odbywają się tutaj zajęcia praktyczne. Jak widać po mojej prawej stronie modele, gdzie uczniowie dokonują pewnych pomiarów i później jest to przekładane na karty pracy. Absolwent uzyskuje kwalifikacje rolnicze do prowadzenia i przejęcia gospodarstwa rolnego. Może prowadzić własną działalność gospodarczą w zakresie świadczenia usług mechanizacyjnych, naprawczych i serwisowych. Może prowadzić jako menadżer przedsiębiorstw rolnych lub właściciel przedsiębiorstw produkcyjnych i handlowych związanych z techniką rolniczą i może podjąć pracę zawodową na stanowisku przedstawiciela handlowego producentów sprzętu rolniczego jako serwisant renomowanych producentów sprzętu rolniczego rozprowadzanego na całym kraju. Co jeszcze muszę dodać, dodatkowo prowadzimy kursy kwalifikacyjne i organizujemy projekty. W ramach tych projektów uczniowie naszej szkoły jadą na dwutygodniową praktykę zagraniczną. Co jeszcze mogę powiedzieć? Jeżeli Uczestniczymy w takim projekcie. Dodatkowo jeszcze uczniowie, nasza młodzież zdobywa uprawnienia na wózki widłowe, kombajn i kategoria B i T, gdzie możemy sobie przejść tutaj na plac manewrowy, gdzie obecnie odbywa się nauka jazdy.
Pospacerujmy po gospodarstwie. Przed nami plac manewrowy. Nasza szklarnia. Przed nami budynek ogrodnictwa. Zapraszam do środka. Przed nami park maszynowy. Warto podkreślić, że szkoła posiada około 59 hektarów gruntów ornych, a także sadów i pastwisk.
Dzień dobry, witam wszystkich. Nazywam się Wojciech Łebek, pracuję w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Sandomierzu Mokoszynie i jestem nauczycielem przedmiotów zawodowych. Chciałem dzisiaj spotkać się z Wami, aby przybliżyć Wam zawód technika rolnika. Kilka informacji, które byłyby może dla Was istotne przy podjęciu decyzji, jaką chcielibyście realizować swoją ścieżkę zawodową w przyszłości. Wszystkie pola, które znajdują się w zasobach naszej szkoły, stanowią bazę dydaktyczną dla zawodu technika mechanizacji rolnictwa, jak i również dla zawodu technika rolnika. Nie ukrywam, że zawód technika rolnika jest zawodem bardzo ambitnym, dlatego że on będzie tutaj właśnie łączył w sobie cały zakres tej wiedzy produkcji zwierzęcej, produkcji roślinnej i ten bardzo duży dział techniki rolniczej związanej właśnie z obsługą i eksploatacją środków technicznych, czyli maszyn i narzędzi rolniczych i ciągników. Bardzo duży postęp, prowadzenie równoległe, nawigacja, rasy zwierząt, paszoznawstwo, ochrona roślin. To są wszystko bardzo istotne elementy dla powodzenia tego naszego przedsięwzięcia, jakim jest właśnie to gospodarstwo rolnicze. I taka moja gorąca prośba, jeżeli masz bardzo duże ambicje, chcesz zostać profesjonalnym rolnikiem, rolnikiem, który pracuje z dużym zasobem wiedzy, z dużym zasobem informacji i praktyki, którą jest w stanie wdrażać i wprowadzać do systemu organizacji swojego gospodarstwa, to wybierz naszą szkołę, bo uważam, że tu Masz możliwość zweryfikowania wszystkich informacji, które gdzieś tam wyczytasz, gdzieś znajdziesz, spraktykować bezpośrednio w polu, na parku maszynowym, na uprawach i podjąć decyzje chyba trafne do tego, aby to Twoje gospodarstwo pracowało zgodnie ze sztuką rolniczą.
Na tym kończymy nasz wirtualny spacer po tej cudownej szkole. Myślę, że dostarczyłem Wam wielu informacji na jej temat. Jeżeli chcesz wybrać dobry i ciekawy zawód, a także rozwijać swoje zainteresowania i pasje oraz otrzymać kurs na kwalifikacje zawodowe, wybierz naszą szkołę. Wybierz Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Sandomierzu Mokoszynie. Zapraszamy.
Absolwencie klasy ósmej, mam nadzieję, że nasza wycieczka i spacer po Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego imienia Ziemi Sandomierskiej w Sandomierzu Mokoszynie pomógł Ci zdecydować o wyborze kierunku kształcenia. Mam wielką nadzieję, że zobaczymy się 1 września 2020 roku w murach naszej szkoły.
Po szkole oprowadzał Was Jasiek Włostowski.
A nagrywał i montował Norbert Kowalski.
Dziękujemy.